Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Dorota Inspiruje. Dzisiejsze nagranie będzie troszkę inne, co prawda wciąż związane z moim życiem w Kanadzie, ale dziś opowiem Wam o pewnej przepowiedni narodów rdzennych naszego kontynentu. Jak większość z Was wie, mieszkam w Kanadzie już prawie trzydzieści sześć lat, a jeśli jesteś tu pierwszy raz, bardzo Ciebie witam i dziękuję za wstąpienie na mój kanał. Kanada jest ogromna i różnorodna, ale od zawsze najbardziej fascynowali mnie pierwsi mieszkańcy tej ziemi, rdzenne narody, albo inaczej zwani Indianie. Interesuję się ich kulturą, duchowością i tym, jak żyją w zgodzie z naturą. W Kanadzie i w U S A część rdzennych ludzi mieszka dziś w miastach, pracuje obok nas i łączy tradycje ze współczesnością. Inni nadal żyją w rezerwatach, pielęgnują dawne zwyczaje i nauki. Jeden z takich rezerwatów jest około dwóch godzin drogi od Windsor, gdzie mieszkam. Byliśmy tam kilka razy, często z rodziną z Polski. Po drodze zwykle mówimy o tym, że można tam taniej zatankować benzynę, kupić dużo taniej papierosy albo alkohol, bo tam nie ma żadnych podatków, także wszystko jest taniej w ten sposób. Ale dziś nie o tym będzie. Dziś chcę, dziś chcę Wam opowiedzieć, co ci ludzie mówią o naszych czasach i o przyszłości. Ich proroctwo może naprawdę zaskoczyć. A w Czerwonych Dolinach Arizony żyje lud Hopi. Nazywają siebie ludem pokoju. Od wieków mieszkają na suchych płaskowyżach, między czerwoną ziemią a wielkim niebieskim niebem. W ich pieśniach i obrzędach zachowało się proroctwo o niebieskiej gwieździe Kahina. Według tej tradycji, zanim ziemia odnowi się i narodzi się piąty świat, na niebie pojawi się niebieskie światło na zachodzie. Będzie coraz jaśniejsze, jakby tańczyło, aż w końcu zdejmie maskę i wszystko się zmieni.
Hopi mówią, że Kahina to nie bogowie, ale nazywają ich istoty światła, nauczyciele, którzy dawno temu przyszli z nieba, uczyli ludzi, jak żyć w równowadze z ziemią. Kiedy tę równowagę straciliśmy, odeszli, obiecując, że wrócą, gdy niebieska gwiazda znów zatańczy na niebie. Dziś wiele ludzi na świecie obserwuje niebieskie zjawiska na niebie, pulsujące światła, krótkie błyski, czasem dziwne dźwięki przypominające trąby. Naukowcy mówią o wyładowaniach atmosferycznych albo zjawiskach w jonosferze. Starszyzna Hopi opowiada, to nie przypadek, to pierwsze szepty proroctwa. A w ich wierzeniach pojawienie się niebieskiej gwiazdy Kahina to początek wielkiego oczyszczenia. To nie kara, to uzdrowienie i powrót do równowagi między człowiekiem a naturą. Ziemia oczyszcza się ogniem, wodą i wiatrem, nie po to, żeby niszczyć, ale żeby się odrodzić. Dla Hopi to nie koniec świata, tylko początek czegoś nowego. Ciekawe jest to, że współczesna nauka też widzi, że coś się zmienia. Pole magnetyczne Ziemi przesuwa się szybciej niż kiedyś. Zorze polarne pojawiają się w miejscach, gdzie wcześniej ich nigdy nie było. Na niebie widać światła, których nie potrafimy łatwo wyjaśnić. Hopi od dawna mówili, że zanim przyjdzie przemiana, niebo zacznie tańczyć. Niektórzy wierzą, że niebieska gwiazda już się pokazała, ale widzą ją tylko ci, którzy obudzili swoje serce. W tej opowieści pojawia się też obiekt, o którym mówią astronomowie w dzisiejszych czasach trzy i Atlas. To ciało niebieskie, które potocznie nazywa się kometa, ale które zachowuje się nietypowo. Mówi się, że zmienia tor, jakby było prowadzone. Mówi się też o jego świetle, raz niebieskim, raz czerwonym. Dla Hopi brzmiałoby to bardzo znajomo, bo według nich niebieskie przebudza ducha, czerwone oczyszcza ziemię. Nie wiemy, czym dokładnie jest Atlas. Dla naukowców to zagadka, dla niektórych, jak Hopi, możliwy znak, że ich przepowiednie może się niedługo spełnią.
A w ich języku liczba trzy symbolizuje równowagę, niebo, ziemię i to, co pod ziemią. Trzyokie w przetłumaczeniu trzy, three eye Atlas brzmi więc jak oko wielkiego ducha, które znowu się otwiera, spogląda na świat i pyta, co zrobiliście ze świętą ziemią. Hopi mówią też o czasie wyboru. Gdy gwiazda zaświeci najmocniej, zasłona między światami stanie się cieńsza. Sny nasze będą intensywniejsze, w wielu ludziach pojawi się niepokój i zarazem tęsknota. Takie poczucie, że coś ważnego zbliża się do naszych drzwi. Kto boi się światła, zobaczy chaos. Kto przyjmie światło, doświadczy przemiany. To nie jest koniec świata, to tylko koniec iluzji. Jest jeszcze jedno proroctwo, które bardzo działa na wyobraźnię. Hopi mówili o pajęczej sieci, która pokryje całą ziemię. Połączy ludzi, ale osłabi ich serca. Dziś wielu z nas od razu myśli o internecie. On łączy nas jak nigdy dotąd, ale potrafi też dzielić i oszukiwać. Według Hopi to nasz ostatni test. Nauczyć się rozpoznawać prawdę w świecie, w którym wszystko świeci i wszystko krzyczy: patrz na mnie. Piąty świat, o którym mówią, nie jest nowym miejscem na mapie. To nowy stan świadomości. Nie musimy nigdzie iść ani się przeprowadzać. Musimy jedynie się obudzić. Ten świat zaczyna się w sercu, w szacunku, w równowadze, w prostocie. Starszyzna powtarza: nie, nie przygotowuj schronu, przygotuj swoje serce. Bo to, co przychodzi, nie jest zniszczeniem, to będzie objawienie. Może więc niebieska gwiazda, Kahina, trzyokie Atlas i opowieści o strażnikach to nie trzy oddzielne historie, tylko jedna przypowieść o przebudzeniu. Może wszechświat po prostu pokazuje nam lustro i pyta, kim się staliśmy, a co jeszcze ważniejsze, kim chcemy być.
Hopi mówią, że czas wyboru już nadszedł. Ja też zadaję sobie te pytanie i zapraszam Was, żebyście zadali je sobie razem ze mną. Czy ja pamiętam, kim jestem? Czy żyję w zgodzie z ziemią, z innymi ludźmi i ze sobą samym? Bo piąty świat lub piąty wymiar, jak niektórzy to nazywają, nie jest miejscem, do którego się przeprowadzimy. To stan, do którego się podnosimy. A niebo być może już zaczęło tańczyć. Jeśli lubisz takie opowieści o znakach, proroctwach i mądrościach dawnych kultur, zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych historii o życiu w Kanadzie, spokojniejszym życiu na co dzień i o naszej wewnętrznej przemianie. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa, pa!